W sieci. Ciepły wieczór odchodzi powoli. W wygrzanej trawie usnął wiatr. Lato nocuje pod gołym niebem, a noc przelicza roje gwiazd. Pająk przy blasku księżyca na niebie rozwiesza firanki utkane przez siebie. Gdy świtem wstają różowe zorze, słońce promieniem rozgania mgły. Na pajęczynie drżą krople rosy, błyszczą jak w sieci złapane łzy. Przygląda się słońce w świetle dnia. Kto tak misternie swe sieci tka?